Cóż, no zacznę przede wszystkim od gratulacji dla drużyny, bo stanęliśmy dziś na wysokości zadania. Tak jak tu mówiono dookoła, że to mecz był o 6 punktów, że obie drużyny potrzebowały tych punktów. No i dzisiaj, tak jak powiedziałem, stanęliśmy na wysokości zadania. Tym bardziej się cieszę, że gdzieś tam po domowej porażce przede wszystkim wiadomo, nie ma co wracać, ale gdzieś dalej boli mnie ta pierwsza połowa z Kluczborkiem, gdzie nie weszliśmy dobrze w mecz i ten mecz w pierwszej połowie straciliśmy. I tutaj dzisiaj tego nie było i na pewno słowa uznania dla chłopców, bo fajnie zareagowali, podjęli rękawice i dzisiaj wygrywamy ten bardzo ważny mecz.
W pierwszej kolejności chcieliśmy tutaj przeprosić kibiców za ten dzisiejszy mecz, bo na pewno było to traumatyczne przeżycie, przegrać w meczu tak ważnym u siebie takim wynikiem. Bardzo dużo przemyśleń teraz w naszym sztabie. Musimy poukładać sobie to wszystko. Na pewno jesteśmy na sytuacji bardzo, bardzo trudnej i prawdopodobnie będą wymagane jakieś twarde, mocne ruchy, nad którymi się musimy zastanowić. Co do samego meczu, no, jest to gdzieś tam kwintesencja tego, co trapi nas od dłuższego czasu, czyli zbyt łatwo stracone bramki, niska skuteczność sytuacji naszych własnych i wynik tworzy się taki wysoki, gdzie przy troszeczkę innych zachowaniach mógłby być zdecydowanie inny, no, bo Górnik wypunktował nas dzisiaj i wykorzystał nasze błędy. Tak jak mówię, no, pozostaje nam przeprosić kibiców, że nie daliśmy dzisiaj z siebie wszystkiego. Zobaczymy, co czas przyniesie. Grania jest jeszcze bardzo dużo, natomiast rzeczywiście trzeba przyznać, że tych punktów jest za mało na ten moment.